Muszę się spieszyć i ta, to następne spotkanie na arenie obywatelskiej spinam takim słowem samorząd, samorządowcy, samorządność. Może tak, samorządność. Ponieważ pierwszy raz biorę udział w takiej debacie i nie umiem mykać między pewnymi oczywistymi tematami. Po prostu pan Trzaskowski dzisiaj w Kędzierzynie-Koźlu po paru słowach przywitania się natychmiast y, wszedł w stan oskarżenia władzy, która, rządu, który dzisiaj obecnie, to znaczy nie dzisiaj, tylko od pięciu lat ym, ma prawo rządzić. Mam tylko takie jedno pytanie, ponieważ doświadczeń związanych z relacją między mną a samorządowcami we Wrocławiu, jestem z Wrocławia, mam bardzo dużo, bardzo też negatywnych i całkiem negatywnych, ale nie będę tutaj, nie będę tutaj o nich mówić, tylko ponieważ jest pan prezydentem, jest pan kandydatem, chce pan się ubiegać o, panie Rafale Trzaskowski, o to, żeby być prezydentem wszystkich Polaków. A oskarża pan rząd o to, że bez przerwy atakuje samorząd, rząd, że bez przerwy atakuje samorządy, że bez przerwy ata- y, ogranicza lub zabiera ich uprawnienia. To się dzieje bardzo często i wszędzie, czy w wielu miejscach. Walka o samorządy i teraz rozumiem, że stawia pan, to znaczy stąd stawia pan arenę, bo uznaje pan, że wciągając mnie w tą zabawę, w tą walkę, ja jestem pacyfistką, więc nie rozumiem zasad areny po to, żeby wyegzekwować jakimś pewnym swo- swoim zachowaniem, pewnym swoim standardem, jakimś projektem nowym. Po prostu ja egzekwuję ten projekt, żeby on egzekwuje, uzasadniam, że on jest bardzo dobry, że działa u mnie w całym moim życiu, tak w komunie, jak i dzisiaj. Oczywiście nie zawsze i nie stale, ponieważ jestem takim obywatelem, który nieustannie musi się zmierzać, mierzyć właśnie z tym, że samorządowcy we Wrocławiu Tą rolę traktują niezwykle w dużej mierze po to, żeby samemu chronić swoje interesy, a nie chronić mnie. Ja nie przypominam sobie żadnego spotkania z urzędami, samorządowcami, ym, prokuratorami, sędziami, nie wiem. Miałam kontakt nawet prywatny z różnymi działaczami, różnymi ludźmi, którzy, yy, którzy w samorządzie pracują, którzy działają w jakiejś pewnej grupie osób, która może prawdopodobnie coś więcej niż ja sama, no to kontakty z nimi są wyłącznie negatywne. Czasem bywa, że uwłaczające mojej godności, ale nie o to chodzi. Mówimy o dzisiejszym czasie. Pan mówi i z... rozumiem, że te ostatnie pięć lat było jakieś takie okropne. Ja natomiast mówię o tych samorządach i w ogóle o kontakcie jakimkolwiek z kimś, kto ma władzę nad moim prawem, nad zmianą mojej sytuacji i tak dalej. Od trzydziestu lat nie zmienia się nic i nie jest to ostatnie pięć lat, tylko od trzydziestu lat tak jest. Natomiast ostatnie pięć lat od dwa tysiące czternastego roku krok po kroku zrobiłam na tyle porządku, że z potwornego slumsu dzisiaj mieszkam tak, a nie inaczej. Nie jest już tak najgorzej, natomiast nie mam jeszcze wpływu na zewnętrzne, ponieważ mieszkam w takiej ruinie w centrum miasta i na zewnątrz, no to później będą. Na razie mówię ogólnie. I mam takie jedno pytanie do pana, panie Trzaskowski. Jeżeli pan, będąc posłem na Sejm, będąc, e, będąc prezydentem stolicy mojej, co pan zrobił, żeby dać świadectwo, że, że pan jakoś swoją siłą, swoją mocą, swoją determinacją cokolwiek konkretnego zmienił? Wszystko jedno gdzie. Czy pan te oskarżenia zamienił w jakieś twarde białka dowody, czy jakieś, jakąś pracę, która by to zmieniła? Bo powiem, że nad panem jest tylko Bóg. Jeśli pan nie wierzy w Boga, to już tylko pan.
A pan rzesze ludzi, którzy w różnego typu, a tu we Wrocławiu zdaje się, że chyba jest w dalszym ciągu większością P O, dlaczego pan daje się okradać? Dlaczego pan daje się ograniczać? Daje się, daje sobie zabierać pieniądze? To jak pan sobie poradzi z tym na poziomie prezydenta, z tymi złodziejami, tak? Rozumiem? Jak pan będzie z nimi rozmawiał? Jak pan będzie... To jestem ciekawa, bo jeśli pan oskarża, to chciałabym dowiedzieć się, bo oskarżanie kogoś, kto nawet kradnie, a ponieważ wychodzi mu to dobrze i ma z tego określone profity, to on tak pana oskarżeniami tak bardzo się przejmował nie będzie. Bo ja w ślad za tym w dwa tysiące czternastym roku, tak jak pan powiedział, gdyby nie samorządowcy, Polska by tak nie wyglądała. Więc zbierając tą naukę, a ponieważ nazwał mnie pan samorządowcem również, że samorządowcy to my, czyli też ja. Gdyby nie ja, moje życie dziś nie wyglądałoby tak jak dziś. I kiedy już to uporządkowałam, w tym momencie, kiedy każdy, ja już byłam tu od trzech lat, przypadkowo się dowiedziałam, że ja w ogóle już nie mam prawa tutaj mieszkać. Wygrałam sprawę, a sędzia dwa lata temu powiedział, że ja w ogóle miałam rację od siedemdziesiątego szóstego roku. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku przekował całą sytuację mojego domu w momencie, kiedy wszyscy prawnicy, wszyscy samorządowcy, wszyscy adwokaci i adwokat, który prowadził tą sprawę, do samego końca mówił mi wyraźnie, ja mam sprawę przegraną, a jednak wygrałam, czyli znalazłam argumenty. Pani sędzina, a argumenty były dotyczące ostatnich kilku lat. Zrobiłam dygresję nieco wcześniej, a pani sędzina zainteresowała się w ogóle całą infra-, infrastrukturą tego bu-, budynku od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, więc chciałabym się dowiedzieć, jak pan będzie bronił Bo jeśli okradają mój samorząd, jeśli nie pozwalają mu e, pracować, ograniczają albo zabierają je, jego uprawnienia, no to zabierają i moje. Więc jeszcze raz mówię, jak pan, jakie, jak pan to chce zrobić? Chcę usłyszeć to.